Małgosia też zrobiłaby koszyczek dla swojego faceta, tylko tak jakby facet jej uciekł.
Ja nie... Prawda?
I tutaj chcielibyśmy ogłosić, że poszukujemy nowego kandydata.
Proszę cię, proszę cię, to ma być poważna sprawa, to są święta, ty idź tam lepiej, maluj pisanki.
Musi być przystojny, najlepiej informatyk, bo to już jest...
Nie, przesz nie przeszkadzaj kobietom w pracy.
Pobłogosław również sól i wszelkie przyprawy na wieki wieków. Amen. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Amen.
Weź tego chłopaka, posadź go na jajka. Pokaż swoją twarz, pokaż ile w sobie masz. Kim naprawdę jesteś, to znam. Nie mów mi, że kiedyś będę sam. Pokaż swoją twarz, swą prawdziwą twarz.
Marta i Michał wciąż nie wiedzą, jakiej płci będzie ich drugie dziecko. Może dzisiejsza wizyta w klinice położniczej da odpowiedź na dręczące ich pytanie: chłopiec czy dziewczynka?
Dyrektor, profesor, e, witam.
Habilitowany. No i jak to moje wyniki?
Proszę zobaczyć, przychodzimy do pana i
Bardzo dobre.
Dobre?
proszę zobaczyć, w jakim dobrym humorze.
Jestem zdrowa.
Mm.
Trzeba się rozbić.
Pan mąż.
Tam to się tak jest bliżej, panie.
<laughs> Prawda? Dobrze, tu jest.
To mnie kuje. A ostatnio mnie tak zakuło, o Boże, że musiałam aż y, uklęknąć.
Przepraszam. Ojej.
I proszę nie zobaczyć siusiaka.
Martuniu, rosły, rosły. Nie, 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 broń Boże.
Dziewczynka, dziewczynka.
Dziewczynka ma być.
Jestem!
Głowa?
A ja.
Rączka, tak sobie, no.
A, będzie hopok też, będzie dobrze.
Jasne, będę miała trzech facetów w domu.
No, dopiero zrobimy z tobą porządek.
I nikt nie stanie w mojej obronie.
<laughs>
Widzę siusiaka.
Ja nic nie widzę.
Nie.
Widzę ciemność.
Ciemność widzę.
Widzę ciemność.
Ja widzę... Nie widzę siusiaka, zdecydowanie.
Zmierzymy najpierw, zobaczymy jak nam.
No i kiedy my się dowiemy, co będziemy mieć? Bo nie wiem, bo nie wiem, czy mam kupować różowe łóżeczko, czy niebieskie.
No, następnym razem.
Czy różową sukienkę, czy niebieskie spodenki.
Trzeba być ostrożnym przy tych prognozach.
No ale dobra, no ale sukienkę jedną mogę kupić, no.
Tak to jest. No możesz.
O, teraz jak ładnie się rozłoży.
Powiem na ucho.
Dziewczynka. Nie, chłopiec.
Może być albo chłopiec, albo dziewczynka.
No.
O, innego wyjścia nie mam.
Ale ja ostatnio widziałem zdecydowanie siusiaka, teraz nie widzę go zdecydowanie.
Przechylam się do Michała.
Tak? Będziemy mieć dziewczynkę?
Na to wygląda.
Uuu! Ale czad.
Ostatnio widziałem zdecydowanie to, czego tutaj zdecydowanie nie widzę.
Ksawiera, prawda?
A więc dziewczynka.
Tak.
Jeśli lekarze się nie mylą, układ sił w rodzinie Wiśniewskich nareszcie będzie sprawiedliwy.
Rośnie.
No to super. Ja wiedziałam, że to będzie dziewczynka.
Ja wiedziałem, że tak będzie, tak.
Naprawdę, ja od początku mówiłam, że to dziewczynka, bo ja się źle czułam.
I ja wiedziałem, że tak będzie.
Znaczy gorzej.
Walczyć przegrał cztery stówy. Hrabia przegrał cztery stówy.
Powiedział, że chłopak.
Ja jak tylko ciebie zobaczyłam, to już wiedziałam, że...
Ale daruję mu.
Nie, tak. Chodź, kłamie. Tak, nasza córa, nasza córa.
Dziękuję.
Ale czekaj, jeszcze idziemy, jeszcze idziemy naciągnąć konsylium na herbatę i ciacho.
Nie wiem. No przy tym, co oni biorą za poród, to już wcale nie uważam, żeby było naciągnięcie. <laughs>
Tak, gratuluję ci, tato, żeś zmajstrował córkę.
Słuchaj, robię wszystko tak, jak trzeba. No i znowu cześć, Kubek.
Cześć, będziemy mieć dziewczynkę. No? Tak jak wy.
Dziękuję bardzo. Komplecik.
Dzwonię do mamy.
Cześć, Angelika. Cześć, Skarbiku. Cześć. Cześć, Monika.
No Michał ci powie.
Cześć. Idę się doprowadzić.
Halo? Dziewczynka? Cześć, mamuś.
Dziewczynka.
No to widzisz, jak Chcieliśmy ci coś powiedzieć, poczekaj, Michał ci powie.
Halo? Będzie dziewczynka. No.
No? Super, nie? Byliśmy na U S G przed chwilą.
Bartek, wyczyść mi buty, jak możesz.
No i pan doktor powiedział, że będziemy mieć dziewczynkę.
Bardzo chcę śpiewać, myślę, że śpiewanie jest po prostu częścią mnie i ym, śpiewając spełniam się y, w taki wewnętrzny sposób.
Kiedy chce się być gwiazdą, pracować trzeba także i w święta. Trójka finalistów, Joasia, Michał i Paula, którzy wystąpią w najbliższą niedzielę, teraz przygotowują się do występu.
Piosenka nosi tytuł Gdziekolwiek. Bardzo się cieszę, że dostałam taki utwór, dlatego że dla mnie jest bardzo ważne to, żebym, bo ja jestem y, y, odtwórcą, nie jestem twórcą i bardzo ważne jest dla mnie to, żebym mogła się w pewnym sensie y, utożsamić z piosenką, żebym mogła ją poczuć i y, myślę, że, że, że tak się, mm, tak się stało w tej piosence.
A zawsze i wszędzie, a przy tobie trwać, bo gdziekolwiek będę, tam wiem, że ty też.
Bez przerwy tę główkę gdzieś tak, wiesz, śpiewamy do mikrofonu. A to, że nie znamy tekstu, nie musi nas koniecznie usprawiedliwiać.
Bo gdziekolwiek będę, tam wiem, że ty też. Zawsze i wszędzie poprowadzisz myślą mnie.
Piotruś, wiesz co, ja mam za mało muzyki w słuchawkach, naprawdę.
Może masz.
Refren. Mhm.
To jest całkiem prawdopodobne, że masz, tak.
W pewnym momencie zrobiło się taki, takie, takie straszne zapotrzebowanie i takie, nie wiem, takie uderzenie ym, zespołu Ich Troje, prawda? I myślę, że po prostu on dał ludziom to, czego, czego naprawdę oni potrzebują.
I jak mam powiedzieć, że mało mi ciebie jest?
Przeciągnij się. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery.
Już, już, już.
Skłony, skłony. Raz, dwa, trzy, cztery. Przed święconką.
Pobłogosław również sól i wszelkie przyprawy na wieki wieków. Amen. Przez Chrystusa Pana naszego. Amen.
Jeśli nie teraz, to kiedy? Michał Wiśniewski będzie tak blisko, w zasięgu ręki. Nie strać szansy, by zobaczyć i usłyszeć go na żywo w niedzielnym Jestem jaki jestem Ring. Wyślij S M S o treści Studio pod numer siedemdziesiąt dziewięć dwadzieścia dwa lub zadzwoń zero siedemset dziewięćset osiemdziesiąt sześćset osiemdziesiąt. Zgłoś się do nas, czekamy właśnie na Ciebie.